Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Piast Gliwice zmierzy się z poznańskim Lechem.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Gdy traci się najmniej bramek ze wszystkich zespołów, jak to jest w przypadku ekipy przyjezdnej, nie trzeba specjalnie obawiać się meczów wyjazdowych.
Obrona gości naprawdę w tym sezonie imponuje. Zespół traci najmniej goli w lidze i dziś rywalom na pewno również będzie trudno o bramki.
Piast Gliwice rozpocznie ten mecz w takim oto składzie. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie 1-3-4-3 nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
Oto skład, w jakim zaprezentuje nam się dziś Lech Poznań. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Jedną zaletę miał ten strzał. Był silny.
Trudno się nie zgodzić, to było najgorsze rozwiązanie w tej sytuacji.
Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Uwaga, wychodzi sam na sam. Nie, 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 to nie tak miało wyglądać. Trafił do własnej bramki.
Zobaczmy raz jeszcze, jak to wpadło. Co za pech. No ale cóż, takie wpadki się zdarzają. Mam nadzieję, że szybko o tym zapomni i skupi się na grze.
Wznawiamy zatem grę po tej bramce samobójczej. No teraz wypadałoby to odrobić. Piast może zaatakować skrzydłem. Okazja do dośrodkowania teraz. Tak się powinno stopować ataki rywala. I strata kolejorza. Podanie do Michała Chrapka. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Piłka wraca do środka. Widzowie domagają się strzału. Mają to! Bramka dla Piasta, proszę Państwa. Wyrównali. Walka o zwycięstwo zaczyna się od nowa. No, zacieramy ręce.
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
Mamy remis. 1-1. Świetna interwencja wyszła z tego wślizgu. Do tego odebrana piłka. Takie podanie nie miało szansy dojść. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Broni to teraz Van der Hart.
Z rożnego w okolice jedenastki. Atak na rywala i odbiór piłki. Kolejorz traci teraz piłkę. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! To jeszcze nie koniec. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo! Uratował zespół. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Jeśli to strzeli, wyjdą na prowadzenie. Strzał! Parada bramkarza i piłka ląduje na słupku.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Czy mogli tego uniknąć? Zapewne tak, ale na gdybanie przyjdzie jeszcze czas. Gra toczy się dalej.
No cóż, zespół musi pogodzić się z samobójem i powiedzieć sobie, gramy dalej. Takie wejścia wślizgiem to coś, co kibice bardzo sobie cenią. Piast ma miejsce na skrzydle. Posyła piłkę na dalszy słupek. Zobaczmy. Broni to teraz Van der Hart. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Murawski. Interwencja skuteczna. Przejęcie piłki. Uwaga, piłka za plecy obrońców. I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Ale szatak teraz na piłkę. Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Poszedł do prostopadle zagranej piłki. Będzie groźnie. Nic z tego. Pewnie chwyta bramkarz. Doskonale wiedział, gdzie poleci piłka. Czy będzie remis? Frantisek Plach cudownie broni.
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. I oto zabrzmiał gwizdek oznaczający koniec pierwszej połowy. Do przerwy. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Akcja przyspiesza, dobry lob. Oj, obrońca teraz zawiódł, dał się ograć. To była kluczowa interwencja, bez niej byłoby krucho. Out po tej udanej interwencji. Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi. O, teraz wyszło to podanie, idealnie na dobieg. Nie tym razem, proszę Państwa, sędzia gwiżdże spalonego.
No, szybciej trzeba było to zagrać. Na co tu czekać, Tomku? Ale pochwalmy chociaż wyjście na pozycję, bo było podręcznikowe.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Lech ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Szansa na wyrównanie! Gol, mili Państwo! Rany boskie, co tu się dzieje? Lechici wyrównują. Czy to jest zapowiedź kolejnych bramek?
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
No i mamy remis, 2-2. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. Piast Gliwice buduje akcję ofensywną. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań.
Piłkę ma João Amaral. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Przedniej urody, górna piłka. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Oj, niewiele teraz zabrakło przy tym strzale głową. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Kolejorz traci teraz piłkę. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Oj, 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 tak spudłować to jest sztuka.
Piłka poleciała daleko od bramki, a golkiperowi nawet ciśnienie nie wzrosło. Kiepski strzał.
Konczkowski. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Bez faulu, czyściutki odbiór. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Jeszcze jeden atak Piastunek, chociaż to już ostatnie chwile spotkania. Zależy im na zwycięstwie. Dobra interwencja obrońcy, gdyby to dośrodkowanie doszło, mogłoby być groźnie. I w drużynie Piasta wchodzi rezerwowy. Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. Aj, będzie rzut karny i to w takim momencie.
Jeśli to strzeli, wrócą na prowadzenie. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Spójrzmy jeszcze raz na ten strzał. Podejście do 11 metra, przymiarka i bez szans na skuteczną obronę. Dobrze wykorzystany ten rzut karny.
Kolejorz musi zareagować. Pytanie, czy go na to stać? Ma wsparcie, by to rozegrać. Musi to wykorzystać! Gdyby to wpuścił, przegrywaliby już dwiema bramkami. Mecz byłby pewnie rozstrzygnięty.
Kto wie, czy za chwilę nie okaże się, że był to kluczowy moment spotkania.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Nic z tej akcji już nie będzie. I koniec! Bolesna przegrana Lecha Poznań w lidze.